Dopóki strony się nie poznają, będą ostrożne, jednak jeśli się poznają, zaufanie będzie rosło. Inaczej jest, gdy zaufanie w negocjacjach zostało nadużyte i w efekcie utracone. Aby zdobyć zaufanie lub kogoś zaufaniem obdarzyć, potrzeba czasu. Tyle o sobie wiemy, na ile nas sprawdzono, cytując noblistkę. W negocjacjach zwykle tego czasu nie ma. Są jednak gesty i działania wspierające zdobywanie i utrzymywanie zaufania. Godnym polecenia gestem, okazującym zaufanie drugiej stronie i jednoczesnym zdobywaniem jej zaufania jest dzielenie się z partnerem negocjacyjnym posiadanymi informacjami. Oczywiście, jeśli są one dla drugiej strony ważne i interesujące. Ujawnianie ważnych informacji wygląda na osłabianie własnej pozycji negocjacyjnej, to prawda. Warto jednak zaryzykować, bo taki akt otwartości doskonale sprawdza intencje. Naturalna reakcja obdarowanego to odwzajemnienie, czyli podzielenie się swoją wiedzą. I już wiadomo, że negocjatorzy dzielący się informacjami zdobywają wzajemne zaufanie lub przeciwnie, jeśli druga strona nie oferuje nic w zamian, warto być ostrożnym. Obustronne utrzymanie poufności dowodzi wzajemnego zaufania. Jeśli zaufanie jest i działa, to oczywiście dobry znak. Co jednak, jeśli tak nie jest? Tu warto odróżnić ograniczone zaufanie dla nowej relacji od utraconego zaufania. To pierwsze to rezerwa i ostrożność uzasadniona i wymagana, podobna w swej istocie do znanego marginesu zaufania zalecanego w ruchu drogowym. Dopóki strony się nie poznają, będą ostrożne, jednak jeśli się poznają, zaufanie będzie rosło. Inaczej jest, gdy zaufanie w negocjacjach zostało nadużyte i w efekcie utracone. Pierwsze oznaki utraty zaufania to skupienie na możliwych negatywnych rozwojach sytuacji, samodzielne wykonywanie większości zadań lub zlecanie jej osobom, no właśnie, zaufanym. Inny sygnał to ograniczenie dostępu do informacji, co wywołuje niezrozumiałe reakcje drugiej strony i potęguje nieufność, jednocześnie spowalniając negocjacje. Rosnąca nieufność może oprócz tego powodować niechęć do wspólnego spędzania czasu, wyrażonego na przykład rezygnacją ze wspólnego posiłku w przerwie.
Praktyczny wyraz brak zaufania znajduje w ilości zabezpieczeń umownych, wysokości kar, szczegółowości sposobów rozwiązywania sporów itd. Do tego dochodzi czas, jaki zostanie poświęcony na wykonanie umowy i koszty z nią związane. Trzeba będzie choćby każdorazowo sprawdzać jakość wykonania. Tak, na pewno lepiej jest ufać partnerowi negocjacyjnemu i cieszyć się jego zaufaniem. Ale przecież zdarzają się nieporozumienia. I nie powinny one być od razu naruszeniem wzajemnego zaufania. Być może to zwykły niekorzystny zbieg okoliczności, być może nieuwaga. Najlepiej jest wtedy otwarcie omówić zakłócenie. Co się wydarzyło, że informacje, które przekazałem jako poufne, znalazły się w przestrzeni publicznej. Jeśli to niefortunny przypadek, nie ma powodu stawiać negocjacji na ostrzu noża. Jeśli jednak takie sytuacje się powtarzają, być może okaże się, że będzie potrzeba ostrzejszego w formie zwrócenia uwagi. Warto pamiętać, że przymykanie oczu, nawet w dobrej wierze, obniża wartość zaufania. Z chęcią odpowiem na Twoje pytania, jeśli wpiszesz je w komentarzach. Zapraszam Cię także do zaglądania tu od czasu do czasu. Będą się tu na pewno pojawiać nowe treści. A jeśli chcesz, to po prostu dopisz się do subskrypcji.